Witajcie w odcinku o wizualizacji karmienia piersią. Dzisiejszy odcinek powstał dzięki zgodzie Joanne Sargeant z Milk and Motherhood, która nagrała oryginalny film. Link do tego filmu znajdziecie poniżej w opisie. Joanne, thank you very much. W tym odcinku główny udział bierze gąbka, gąbka duża, która ma dużo dziurek i to reprezentuje, te dziurki reprezentują pęcherzyki mleczne w piersi. Mamy, ja mam tutaj dzbanek z wodą. Woda jest zafarbowana na kolor niebieski, żeby było lepiej widać zmiany. No i tutaj widzicie tłuszcz, czyli to reprezentuje tłuszcze zawarte w mleku mamy. Bardzo ważne, zaczynamy. Ja będę teraz, teraz jest przede mną ta najtrudniejsza część. Bardzo ważne, mleko mamy nie rozdziela się tak jak w tym dzbanku. W piersi to mleko jest wymieszane, tak jak zaraz zobaczycie. Mamy, które odciągają mleko, mogą zauważyć, że mleko się rozwarstwiło, ale w piersi oczywiście te składniki są wymieszane. Kiedy kobieta przykłada dziecko do piersi, piersi są wypełno, wypełnione mlekiem i następuje odruch wypływu mleka. Jak widzicie, mleko samo płynie, dziecko intensywnie wtedy i szybko połyka, radzi sobie z tym wypływem, ale jest tutaj mniej pracy, ponieważ mleko samo płynie i to nawet całkiem szybko. I mamy często zgłaszają, że dziecko całkiem fajnie sobie radzi, yy, słyszy połknięcia. Po pewnym czasie mleko przestaje tak szybko płynąć i zaczyna się intensywna praca dziecka. Tutaj dziecko zaczyna koordynować ssanie i połykanie i zaczyna intensywnie pracować. Zasysa, połyka, zasysa, połyka, zasysa, połyka, zasysa, połyka, zasysa, połyka, zasysa, połyka. Ok. Jak widzicie, zmienia się już zawartość tłuszczu. W pierwszej fazie, ta, ta faza dla zaspokojenia picia zawierała dużo wody i dużo glukozy, żeby pobudzić malucha do aktywnego ssania. Teraz maluch bardzo aktywnie ssał i zobaczcie, jest dużo więcej tłuszczów. Dzieci wtedy już są troszkę spokojniejsze. Mamy mogą mieć ochotę przerwać już karmienie, bo dzieci są najedzone, już są takie bardzo spokojne, ale zobaczcie, co się stanie, kiedy mamy jednak będą karmić do końca. To jest ta trzecia część i uwaga, tu będzie bardzo... Staram się z całych sił trafić do kieliszka.
Dzieci mogą tu właśnie bardzo rzadko już sobie zasysać, ale zobaczcie. Staram się jak mogę. Uwierzcie mi, jest to bardzo trudne, ale okej, zobaczmy. Zobaczcie, to jest porcja tego mleka ostatniego, bardzo wysoka zawartość kalorii, tłuszczu. E, dlatego właśnie namawiam, aby karmić do końca, bo ta porcja, dzięki tej ostatniej porcji dzieci dostają te wartościowe tłuszcze, które budują mózg, układ nerwowy i przede wszystkim przybierają na masie ciała, więc zachęcam do pełnego karmienia, a nawet do późniejszego karmienia z drugiej piersi. I możecie się zastanowić, ale dlaczego przystawić do drugiej piersi, jeżeli moje dziecko zjadło tak dużo już i jeszcze tyle tłuszczu? E, mogę to porównać tak jak Niki w filmie. Wyobraźcie sobie, że ta porcja jest jak czekolada. I tak jak my dorośli po czekoladzie chcemy sobie, chcemy wypić wodę, przepłukać tę czekoladę, tak samo dziecko może mieć ochotę po prostu się napić, aby po tej trzeciej części mleka chcą się po prostu nawodnić. Co ważne, w wakacje, w bardzo upalne dni wasze dzieci mogą chcieć się nawodnić i mogą e, chcieć bardzo krótko pić, bo właśnie potrzebują nawodnienia. Bardzo Wam dziękuję za tą, za wspólne, za to, że oglądaliście. Było to mega trudnym wyzwaniem zwizualizować, ale myślę, że to jest fantastyczny pomysł i film. Jeszcze raz Niki, Bridget, bardzo dziękuję. Drogie mamy, zobaczcie, jak zmienia się zawartość tłuszczu w waszym mleku w czasie jednego karmienia.